Średniowieczne miasto i wieś. Historia. Zacznijmy od tego, jak powstawały miasta. Co ważne, bardzo ważne, na początku średniowiecza te miasta występowały właściwie tylko tam, gdzie do niedawna jeszcze istniało Imperium Rzymskie. Na tych pozostałych obszarach tych miast właściwie nie było. Najwyżej były to takie grody, czyli takie osady obronne. Ale właśnie wokół nich z czasem zaczęły tworzyć się miasta. Wokół takich grodów, wokół klasztorów, zamków, gdzie panował miejscowy władca, zaczynali osiedlać się ludzie. Głównie tutaj mowa o rzemieślnikach, czyli osobach, które wyrabiały jakieś przedmioty. Kowale na przykład wytwarzali podkowy, narzędzia oraz miecze, garncarze na przykład naczynia. Oczywiście tych rodzajów rzemieślników było więcej. I w ten sposób z biegiem lat wokół takiego zamku, klasztoru czy też obok takiego grodu, który, który istniał już wcześniej, zaczynała osiedlać się coraz większa liczba ludności. W końcu doprowadzało to do tego, że no, to miejsce stawało się miastem. Jego ludność zajmowała się głównie właśnie rzemieślnictwem, byli też tam, byli tam też kupcy. Kupcy są też bardzo ważni, jeśli chodzi o rozwój miast, ponieważ oni, wędrując ze swoimi towarami, które nabywali od rzemieślników, coraz częściej również sprzedawali te swoje towary w tak zwanych osadach targowych, czyli w osadach, które były położone w miejscach, gdzie przecinały się szlaki handlowe. Były to miejsca, gdzie okoliczna ludność ściągała na przykład na targ, czyli na taki wybrany dzień, w czasie którego zjeżdżali tam kupcy, a miejscowa ludność gromadziła się tam, żeby po prostu te towary kupić, bądź też sprzedać własne. I tego typu osady, osady targowe też mocno się rozwijały. I to są, można powiedzieć, jedne z tych podstawowych, można powiedzieć, metod powstawania miast, albo rozrost tego miasta wokół istniejącego klasztoru, grodu czy też zamku, albo po prostu na przykład rozrost osad targowych, które z biegiem czasu zwiększały swoje, można powiedzieć, rozmiary, były zamieszkiwane przez coraz większą liczbę ludności, przez rzemieślników, kupców, no i zaczynały pojawiać się też te warstwy mieszczańskie. Ale musimy pamiętać, że miasta też lokalizowano, ponieważ gdy jakiś władca chciał stworzyć miasto, wybudować je od początku, po prostu no, zwiększając, można powiedzieć, gospodarczo, społecznie, ekonomicznie swoje państwo, no tutaj miasto jest bardzo ważnym czynnikiem, to dochodziło do wybrania odpowiedniego miejsca, Na przykład miejsca nad rzeką. No, te miasta powstawały nad rzekami na przykład z bardzo prostego powodu. Był dostęp do świeżej wody, czy też nad jeziorami, czy też na przykład obok portów morskich. I po prostu takie miasto można było lokalizować. Nie tylko miasto, ale też wieś. I wybierano odpowiednie miejsce, odpowiednią, można powiedzieć, lokalizację. Podpisywano bardzo często taką umowę z zasadźcą, czyli osobą, która no, zajmowała się po prostu założeniem, rozwojem tego miasta czy też wsi. I powstawał właśnie ten dokument lokacyjny. Tam były określone wszystkie prawa, ale też obowiązki tych, którzy będą tam mieszkać. I określenie, taki plan, można powiedzieć, gdzie będzie główny plac targowy, gdzie będą główne budynki, gdzie będą ulice. Tak, już wtedy takie rzeczy były planowane z wyprzedzeniem. I na przykład określenie, w które dni będą tam jarmarki czy też targi. No tak, żeby one nie pokrywały się z innymi pobliskimi miastami. I tego typu lokalizacje odbywały się w zachodniej Europie już w początkowych etapach, można powiedzieć, średniowiecza. W Polsce byliśmy tak oczywiście troszkę spóźnieni, jednak weszliśmy do tej kultury zachodniej z kilkuwiekowym opóźnieniem i w Polsce te pierwsze lokalizacje to trzynasty wiek. Więc wybierano miejsce i lokalizowano, osiedlano tam ludzi z już można powiedzieć takim szerszym planem, jak to ma się wszystko rozwijać. Kolejną kwestią, bardzo ważną kwestią jest to, kto sprawował władzę w mieście. Ponieważ te miasta, nowo, można powiedzieć, powstałe miasta lokalizowane, to tam musiał być odpowiedni wybrany wójt. Najczęściej to ten zasadźca, ten, który, można powiedzieć, tworzył to miasto, zostawał tym pierwszym wójtem. I on był tym przedstawicielem właściciela, można powiedzieć, tych ziem, na których powstało to miasto. On, można powiedzieć, go reprezentował, dbał o jego, można powiedzieć, zyski, tak to określmy, i po prostu pilnował porządku w tym mieście i pilnował, żeby to miasto się, można powiedzieć, rozwijało. Pobierał podatki, przewodniczył sądom, no i no, dbał o porządek i o rozwój. Ale bardzo szybko mieszczanie, czyli mieszkańcy tych miast, zaczęli zdobywać, uzyskiwać prawa, na przykład do tworzenia samorządów miejskich. Oni mogli dzięki temu samodzielnie sprawować władzę w tym mieście, ale nie zapominając o tym, że oczywiście byli podlegli temu władcy i nadal płacili mu odpowiednie podatki.
Tylko że to już było takie, można powiedzieć, dla nich coś lepszego, mogli troszkę o sobie decydować. Wspólnie wybierali Radę Miejską, która no, uchwalała te wszystkie prawa i mogli wybrać na przykład burmistrza, który stał na czele tego miasta i był takim najważniejszym urzędnikiem. To on był, można powiedzieć, odpowiedzialny o dbanie o to, żeby te prawa były wykonywane, no i żeby oczywiście te daniny spływały na rzecz właściciela. W końcu mieszczanie też uzyskali prawa do własnych sądów, czyli do tak zwanej ławy miejskiej. Musimy pamiętać, że to nie było tak, że wszyscy mieszkańcy miasta byli uczestnikami tego zarządzania tym miastem. Nie, tylko najbogatsi z nich. Nie dopuszczano oczywiście tych biedniejszych do rządzenia miastem, no i oczywiście dochodziło do wielu konfliktów z tego powodu. Jeśli chodzi o rzemieślników i kupców, tak jak wspomniałem, byli to ludzie, którzy wykonywali jakieś przedmioty, najczęściej przedmioty codziennego użytku. I te miasta właśnie koncentrowały tych rzemieślników, którzy mieli no, przeróżne umiejętności. Byli to krawcy, tkacze, rzeźnicy, kowale, garncarze i oni z czasem zaczęli tworzyć, można powiedzieć, takie zrzeszenia, czyli cechy. Ten cech był organizacją, która określała, ile towaru będzie produkowane, w jakiej cenie będzie on sprzedawany i, co też ważne, dbano w tych cechach o odpowiednią jakość towaru. Oczywiście no, przekładało się również to na to, że ta cena nie mogła być niższa, że były ograniczenia, no ale te cechy bardzo mocno się trzymały. Oczywiście poza tymi cechami też byli rzemieślnicy, którzy byli niejako poza tą organizacją. Oni produkowali rzeczy bardzo często troszkę gorsze, ale też tańsze. I ich nazywano wtedy na przykład partaczami. No, dzisiaj też można powiedzieć, to sformułowanie, to określenie istnieje. No i można powiedzieć, oznacza osobę, która no dosyć yy, nie tak jak trzeba wykonuje pracę, którą powinna wykonywać. Oczywiście te cechy miały za zadanie pomagać sobie, pomagać tym wszystkim członkom tego cechu i oczywiście niejako zwalczać konkurencję, dbać właśnie, żeby no, było lepiej, ale było lepiej tym, którzy należą do tego cechu. Jeśli chodzi o kupców, to oni po prostu zajmowali się handlem. Handlowali tymi wyrobami wytworzonymi przez, przez rzemieślników, ale handlowali też skórami, zbożami, przyprawami, suknem, wszystkim.
Oni też mieli własne organizacje, oni też się zrzeszali i oni też dbali o swoje interesy. I bardzo ciekawe jest to, jak te, można powiedzieć, różne organizacje kupieckie ze sobą walczyły. No ale to jest zupełnie inny temat. Musimy pamiętać, że oni też wspólnie mogli w łatwiejszy sposób dbać o bezpieczeństwo na przykład na szlakach handlowych, co w średniowieczu było no, bardzo ważnym elementem. Jeśli chodzi o życie w średniowiecznym mieście, musimy wiedzieć, że no, tam nie było kanalizacji, nie było dostępu do bieżącej wody. Te, można powie-, ten brak kanalizacji rozwiązywano w ten sposób, że no, te nieczystości wylewano na ulicę. No, efekt był taki, że były częste epidemie, no niestety zwiększało to śmiertelność. Do tego, no, to budowanie, do tego to budownictwo bardzo często, najczęściej było drewniane. Wybuchały pożary. Można powiedzieć, że no, te miasta dopiero z czasem zaczęły rozwiązywać te problemy. Tylko że no, niekiedy to przeskoczyło już na kolejne, można powiedzieć, okresy w historii i w średniowieczu było różnie. Trzeba pamiętać, że to życie w mieście było różne w zależności od tego, do której z tych grup społecznych się należało. Ponieważ byli patrycjusze, czyli ci, którzy byli najmniej liczni, ale też byli najbogatsi. To byli bardzo bogaci kupcy, bardzo bogaci rzemieślnicy, właściciele nieruchomości. I oni po prostu mieli o wiele więcej pieniędzy i mieli o wiele lepsze warunki. Pospólstwo, czyli ta bardzo liczna grupa ludności, oni byli tworzeni przez drobnych rzemieślników, kupców, mieli własne warsztaty, no ale nie byli jeszcze, no albo w ogóle nie mogli być bogaci. Tylko że nie byli jeszcze tą warstwą najniższą, ponieważ ta warstwa najniższa to plebs, czyli ci najbiedniejsi. Tutaj byli ludzie, którzy pracowali i u pospólstwa, i u patrycjuszy, nie mieli własnych warsztatów, byli tam też zaliczani żebracy, no po prostu ludzie, którzy byli biedniejsi. Ale to życie w tych miastach, no, było dosyć proste i dosyć trudne. Tu też mogły być problemy z żywnością, tu też pojawiały się, można powiedzieć, duże problemy. Ale jednak niektórzy twierdzą, że to życie w miastach było no, łatwiejsze niż na przykład życie na wsi, gdzie ta praca mogła być trudniejsza. Tutaj można na to różnie patrzeć, ponieważ warunki życia na wsi były też różne, w zależności od miejsca w Europie oraz w zależności od oczywiście państwa.
Jednak większość mieszkańców, jednak większość ludzi w średniowieczu żyła właśnie na wsi. Miasta to tylko część tej ludności, nieporównywalnie mniejsza od liczby mieszkańców na wsiach. Na czele każdej wsi stał sołtys, który był przewodniczącym tak zwanej ławy wiejskiej, takiego prostego sądu, który rozstrzygał te spory i inne sprawy. Chłopi oczywiście, jak już wiemy z moich wcześniejszych materiałów, mieli najmniej praw. Zajmowali się uprawą, mieli bardzo trudne życie, bardzo trudne warunki. Ta praca była wówczas no, niezmechanizowana. Jeśli chodzi o zwierzęta pocią- jeśli chodzi o zwierzęta pociągowe, były to głównie woły. Konie były gigantyczną, konie były bardzo dużą rzadkością. Ogólnie to wykorzystanie zwierząt pomagających w pracach dopiero z czasem stawało się troszkę bardziej powszechne. Początkowo było to dosyć niewielka ilość tego typu zwierząt. Więc ta wydajność z powodu no, ziemi, braku nawozów, często nieodpowiedniego uprawiania była niska, mało wydajna. Używano naprawdę prymitywnych narzędzi, na przykład radła. Z czasem dopiero był pług, który mógł w dokładniejszy, szybszy sposób no, obrabiać, orać tą ziemię. Ale to zwiększenie plonów, ilości tych, ilości tej żywności, jaka była pozyskiwana w rolnictwie, no to zwiększało się powoli i dopiero z czasem te plony były coraz większe. Pamiętajmy, że no, w średniowieczu jeszcze to chłopstwo, na przykład na terenie Polski, miało jednak o wiele mniejsze prawa niż mieszczanie czy, czy też rycerze, ale nie było jeszcze tak mocno przywiązane do ziemi, jak na przykład w czasie piętnastego, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku. szesnasty, siedemnasty, osiemnasty wiek to dopiero takie mocne przywiązanie ich do ziemi i mocne ograniczenie ich praw. Wręcz według mnie podchodzące pod niewolnictwo. I taki chłop w średniowieczu za te towary, które wyprodukował, oczywiście poza tymi towarami, które musiał dać temu panu, do którego należała ziemia, odpowiedniej daniny na przykład na kościół czy też klasztor i po odłożeniu odpowiedniej ilości zapasów na zimę, to sprzedawał je wędrującym kupcom, czy też sprzedawał je na targach i jarmarkach. Tak jak powiedziałem, kupcy nie tylko sprzedawali produkty wyprodukowane przez rzemieślników, ale też kupywali żywność i inne towary, na przykład skóry, które sprzedawali później na przykład rzemieślnikom w miastach. Więc ten handel kwitł, miasta się rozwijały, rzemieślnictwo się rozwijało i można powiedzieć, przez większość średniowiecza to wszystko bardzo szybko się rozwijało. Dużym problemem oczywiście była epidemia z czternastego wieku, ale ten rozwój miast, rozwój, można powiedzieć, tych wszystkich elementów był naprawdę bardzo szybki. Ale o tym będziemy mówić w przyszłości. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, oceń, skomentuj. Do zobaczenia ponownie.